Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym to oto zaprezentować. Takiego oto, jest to Triumph Tigier 800 w wersji XC, rocznikowo, modelowo 2012 rok motocykl. Widzicie, w bardzo fajnym stanie. Motocykl pochodzi od pierwszego właściciela, jest z pełniutką dokumentacją ze wszystkim. Widzicie, szyba ładna, jest nieponiszczona, tak samo tutaj lampki, gdzie dodatkowo jest wyposażone halogeny. Opony, przód i tył naprawdę w super stanie, DOT 21. Zamontowane są nowe tarcze hamulcowe wraz z klockami, jest to TRW. Widzicie, są gmole dodatkowe, są handbary, są oryginalne kufry boczne Triumpha. Centralne, jest to Kappa, duży. Motocykl z przebiegiem 57 tysięcy kilometrów, jak widzicie. Na 53 tysiące kilometrów motocykl był w serwisie, miał robiono cały serwis silnika, zawory, niezawory, wszystko to udokumentowane. Fajnie chodzi. Napęd, tylnia oponka, hamulce z tyłu, także wszystko w super stanie. Bieżnik, jak widać, mega głęboki. Napęd, wszystko ok. Tu ma motocykl zblokowany przez system wahliwych kufrów. Oryginalny Triumph, ktoś sobie w ten sposób, to są takie właśnie oryginalne doczepki, które można zamontować, wtedy się te kufry nie bujają w trakcie drogi. Jak widzicie, jest akcesoryjny wydech, jest to Skorpion karbonowy. Naprawdę dużo fajniej chodzi ten motocykl na tym wydeszku.
Naprawdę silnikowo, mechanicznie w super stanie motocykl, wizualnie tak samo. Więc jeżeli ktoś szuka fajnego Triumpha Tigiera 800, to jak widzicie, mamy jeszcze fajne wersje XC na szprychowanych kołach. Jeżeli ktoś czegoś takiego szuka i potrzebuje, jak najbardziej zapraszam. Posiadam dzisiaj takowy egzemplarz.